Jesteśmy tu po to, żeby bardzo dokładnie i precyzyjnie wymierzyć trasę do tegorocznej edycji Grand Prix Żoliborza. Start był bezkonfliktowy, no i wygodny finisz do mety.
No dobra, ale sobie pobiegniemy tędy dołem, a i tutaj też pobiegniemy tutaj, a nie bez wyłażenia za ten.
No tak, Po nowo, tak, po nowo wyremontowanych ścieżkach na
Z jaką dokładnością będzie wymierzona trasa?
No trasa będzie mierzona na trzy sposoby: poprzez Garmina, licznik rowerowy i przyrząd pomiarowy, który był wypożyczony z Urzędu Dzielnicy. Trasa była wymierzona tymże przyrządem. Teraz nastąpi no, zgranie, zsynchronizowanie tych wszystkich trzech wyników i wybranie średniej, także myślę, że będzie optymalnie zbliżona do 10 km.
Cześć, możesz na chwilę się zatrzymać? Czy słyszałeś o Grand Prix Żoliborza, w biegu na 10 km, który tu będzie za tydzień w niedzielę się odbywał? Słyszałeś o nim?
Tutaj chyba takie ogłoszenie kiedyś było.
Tak.
Tak, no to tak.
To w zeszłym roku były biegi. Planujesz udział?
No nie wiem, w sumie początkujący jestem, no ale mogę spróbować.
Niedziela 10, ta niedziela 10 rano.
Przyszła niedziela, tak? A, przyszła.
Tak.
Dobrze.
Zapraszamy.
Jestem z Gdańska, tak więc pierwszy raz biegam, drugi raz biegam po Warszawie.
Ja szczerze mówiąc jestem tutaj trzeci raz. Słyszałam, że ma tutaj być na 5 km.
O, no nie, na 5 km, ale to inna impreza. Grand Prix Żoliborza, o Grand Prix Żoliborza nie słyszeliście. Jak będziecie, wpadnijcie o 10. Państwo o biegu na 10 km o Grand Prix Żoliborza, który się odbędzie w przyszłą niedzielę.
My jesteśmy ze Śródmieścia, myśmy nie słyszeli.
Ze Śródmieścia. Ale fajny park, prawda?
Piękne.
Kafe Jurta, doskonałe lody dla ochłody. 22 kwietnia w Parku Kępa Potocka odbędzie się pierwszy bieg z cyklu Grand Prix Żoliborza. Ale kto biegnie? Słonik biegnie. Cześć Sebastian.
A, cześć Marek, cześć.
Słyszałeś o Grand Prix Żoliborza?
Pewnie tak, już się zapisałem, zapłaciłem nawet z mamą.
Z mamą. Super.
Biegniemy w niedzielę, tak.
Super. Zapraszamy na bieg.
Ostatnie chwile do biegu. Czy jesteś już na liście startowej?